One Man Show. Dudum, dudum, dudum. <laughs> W imię Boże, zaczynajmy, środa. Tak się nawet zastanawiałem, jaki jest powód, żeby w środę nagrywać One Man Show? I <laughs> przypomniałem sobie, no że jak to, przecież we wtorek były wybory w Stanach, tak? Czyli właściwie w nocy z wtorku na środę, tak jak mamy teraz. I właśnie One Man Show, cała nazwa tego cyklu, wzięła się z jednego programu. Mianowicie w Stanach Zjednoczonych jest taki facet, się Jay Leno nazywa. Zarobił miliony, grube miliony dolarów. Ja to przy nim to jakieś fistaszki dostaję. No i ten Jay Leno wymyślił sobie One Man Show. Mianowicie siadał i gadał, co chciał. A ponieważ cała reszta gadała to, co wypada, to, co należy, no to ten Jay Leno nagle się okazało, że jest fantastycznie wspaniały, bo normalny, nie że jakiś oryginalny, nie że jakiś dowcipny, nie że jakiś wybitny, tylko po prostu normalny. Mówi to, co ludzie mówią w sklepie, czy mówią w robocie, czy mówią po robocie, w knajpie, na meczu. No i kiedyś do mnie zadzwonił koleś z San Francisco, Chris, i mówi: Paweł, ty to powinieneś robić one man show, ty powinieneś po prostu siedzieć i gadać, i gadać, i gadać, tylko trzeba znaleźć jakiegoś gościa, który ci za to zapłaci. No, ponieważ takiego gościa nie ma, no to muszę skubać 10 gości. Stąd wynika moja taka nadaktywność, no ale gorzej ludzie mieli. Wracając do Stanów, do tego One Man Show. To taki One Man Show i to przy okazji wyborów amerykańskich, tak mi się przypomniało, jakbyście sobie wygooglowali Chevy Chase'a. Chevy Chase robił taki właśnie One Man Show. Chevy Chase to komik, fantastyczny zresztą. Karol, słyszałeś?
O Chevy Chase'ie?
Chevy Chase? No weź Chevy Chase prezydent, weź sobie wrzuć na Google'a, na YouTube'a, przepraszam. I on po prostu pokazywał, jak można się wydurniać, będąc prezydentem Stanów Zjednoczonych, czyli po prostu przewracając się o własne nogi, coś jak ja, spadając ze schodów, potykając się, wycierając nos w amerykańską flagę, zamiast do telefonu to rozmawiać do szklanki i zalewać się wodą, mylić wszystko, czytać 5 razy tekst tej samej kartki. Czyli to krótki mój komentarz do wyborów amerykańskich. Umówmy się, każdy tam amerykański prezydent, czy teraz groziła nam prezydentowa, znaczy nie nam, tylko amerykańskim obywatelom, ale pośrednio światu, prezydentowa, to każdy Z tych gości uważany jest za takiego lekko niedorozwiniętego. I teraz śmieszna sprawa z tym Trumpem, ponieważ ja się zawsze szykuję na najgorsze, to obstawiałem, że on nie wygra. Że wygra ta kobieta, zresztą on jeszcze nie wygrał, bo on jeszcze biedny nie wie, zaprzysiężenie jest dopiero 20 stycznia. Do tego czasu jeszcze być może będzie 66 różnych pretekstów, żeby unieważnić głosowanie w jednym stanie, albo w dwóch, albo w trzech. To jest zupełnie mi obojętne. <laughs> Natomiast jedna sprawa, wiesz, Karol, jaki był największy zarzut do Trumpa, do Donalda Trumpa? Że nie płaci podatków. Jezu, przecież każdy człowiek by tak chciał nie płacić podatków. Czyli znaczy, że on jest clever, on jest w ogóle, wiesz, on jest super, wiesz, on jest smart, on jest w ogóle, wiesz, taki <laughs> jak kapitalny gościu, nie?
Mądry.
Jaki był inny zarzut, kojarzysz? Że jest bardzo za kobietami i lubi łapać za cipki. Zresztą on mówił, że jak zapiesz za cipkę, ale masz parę groszy, to ona...
No tak, to była jedna z linii obrony Clinton.
Ale no tak, ale poczekaj, ale czy każdy facet by nie chciał łapać za cipki?
No tylko, że on się do tego przyznał.
Ale poczekaj, nie.
Na wizji.
Słuchaj, w tekstach to się różne rzeczy mówi, tak? Natomiast był też zarzut, że on jest tak przeraźliwie bogaty. No przecież każdy gościu by chciał być bogaty, nie? Czyli znowu, jaki ten gościu cwaniak. A teraz tak, a teraz pytanie, bo to powiedzmy męscy wyborcy wszyscy akceptują takie zachowania, to znaczy, żeby być bogatym, żeby się rozglądać za kobietami, tu wykluczamy gejów oczywiście, ale nie traktujemy ich serio. Nie powiem z jakiego powodu. W każdym razie każdy by chciał być bogaty i być za kobietami, nie płacić podatków. No Jezus Maria, czyli on ucieleśnia ten mit takiego, amerykański mit od pucybuta do miliardera, już nawet nie do milionera, tylko do miliardera. A natomiast kobiety, jak mogły kobiety postrzegać tego faceta? No przecież jak już być obmacywaną, no to przez bogatego, a nie przez Karola. No sorry, no Karol, zgodzisz się, że każda dziewczyna wolałaby to, żeby Trump ją łapał, czy ty?
No nie wszystkie.
Nie wszystkie, ale te dwie jakieś, to gdzie one? W jakimś rezerwacie chyba są pod ochroną. <laughs> W szkole specjalnej, nie wiem, no cokolwiek. Nie, to nie była szyderka z ciebie, bo to równie dobrze można i ze mnie, bo tak jak i ty i ja, zdarza nam się pojechać na debecie, prawda, grubym, więc chodzi tylko o to, że te zarzuty <laughs> były żenujące, no mówiąc szczerze, że albo że on z kimś tam zacznie wojnę. Przecież Stany Zjednoczone toczą w tej chwili kilka wojen. Jak chcecie, żebym wam wymienił w jakich krajach, to jestem gotów w każdej chwili. Także mówię, dobra, wygrał gość wybory niespodziewanie, czyli można by powiedzieć to tak jak Jagiellonia albo Lechia Gdańsk wygrałaby polską Ekstraklasę, też niespodzianka.
A jaka drużyna jakby wygrała, to nie byłaby niespodzianka?
No, znaczy trudno mi nawet powiedzieć, ale wydaje mi się, że i Jagiellonia, i Lechia, dlatego je lubię, dlatego, że nigdy nie miały tego mistrzostwa, rozumiesz? I ponieważ ja już się tych mistrzostw już nad tymi mistrzostwami nacieszyłem, to tak sobie myślę, Jezus Maria, tam dać innym też niech mają, wiesz. Cieszyłem się, jak Lech wygrał Poznań, wiesz, i...
Ja myślał, żeby Legia wygrała teraz mistrzostwo, następnym już dał właśnie Jagiellonii.
Ta nie, ty jesteś chciwy, ty byś chciał, żeby wygrała Legionia teraz i potem, i jeszcze potem.
Nie no, później już na luzaku, teraz po prostu Liga Mistrzów będzie jeszcze w miarę.
Karol, będziesz miał żonę kiedyś i zobaczysz, że za szóstym razem to nie jest to samo, co za pierwszym. No, też nudne się robi. To się nazywa smutne kiwanie, kazirodztwo, wiesz, jak brat z siostrą po prostu.
A nie zależy ci na Lidze Mistrzów? W Warszawie za rok?
No nie no, Legia w Lidze Mistrzów będzie grać jako obrońca. Wiesz kogo?
A, aha, no chyba.
Zwycięzca Ligi Europy. No, ty w ogóle nie masz orientacji.
Nie, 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 nie zrozumiałeś.
Czy Legia wygra?
Chodzi mi o to, żeby za rok znowu grała w Lidze Mistrzów Legia.
Ale ty w ogóle, Karol, nie kumasz czaczy.
No będę tłumaczył, będę tłumaczył.
Legia wygrywa, patrz, przewróciłeś odkurzacz.
No.
Czyli na Biedronia się nie nadajesz, bo Biedroń lubi odkurzać i potrafi. Słuchaj, Legia wygrywa Ligę Europy, no bo teraz wychodzi z grupy.
No.
Wygrywa Ligę Europy, a jako zwycięzca Ligi Europy gra w przyszłym roku w Lidze Mistrzów.
Gra w Lidze Mistrzów. Okej.
Dokładnie. I wtedy gra Legia w Lidze Mistrzów i gra, powiedzmy, Lechia Gdańsk czy coś.
Nie będę wchodził w polemikę, jeżeli ona nie wygra.
Nie, ale cieszmy się chwilą, prawda? Nie tego, nie bądźmy tego.
Tak, carpe diem.
No. Nie bądźmy peweksami. Ty, co chciałem powiedzieć? Bo tak trochę jeszcze kilka chwil, oczywiście cieszę się, bo ja oczywiście byłem za Trumpem, bo przynajmniej będzie ciekawie. Nigdy nie będzie wiadomo, co gościu odwali. To coś jak z Komorowskim, który chodził po krzesłach, nie? Także <laughs> będziemy mieli lekki show, no ale to od tego jest Ameryka właśnie. One Man Show, a Ameryka Show będzie miała też swój własny One Man Trump Show. Dobra, przy okazji Melania naprawdę zdrowa dziewucha. Widziałeś Melanię, nie? Zdrowa, nie?
Zdrowo.
Nawet tak się zastanawiałem, czy mogłem jej nie poznać? Mogłem ją poznać, bo to wiesz, to świat jest mały. W Jugosławii byłem wiele razy. No dobra.
Tak naturalnie wygląda, muszę ci powiedzieć.
Zdrowo.
Tak.
Tak trzeba powiedzieć, że jak to się byś nie wygonił, nie? Z domu.
No nie.
Nie? Na zimną noc. Nie, nie. Tak jak ja psa wyganiam. Nie. Dobra. To czyli masz dobre serce, ja też mam dobre serce. Chciałem tak dzisiaj się pośmiać z naszych gazet, bo ja często mówię makulatura, nie? No to patrzcie, tutaj cały świat się ekscytuje wyborami w Stanach, a tu tak, superaku na pierwszej stronie prowadziła seks klub gwiazd dla gwiazd, biznesmenów i sportowców. No wiadomo, bo jakby był drogi, to tylko ich stać na, przecież nie proletów, na super dziewczyny. Natomiast ta Karolina P. Karolina P. Słuchajcie, jak będziecie chcieli, przepraszam, Posłuchać mojej teorii na temat Karoliny P. to polecam Wieczór w Republice, bo powiem, jaki ja bym dla Karoliny znalazł stanowisko. Na pewno nie w areszcie. Doda o tym, Doda o Karolu. Słuchaj, Doda o Karolu. Był słaby w łóżku. O Jezus Maria, ale z tobą pojechało. Niesamowite. O byłym partnerze. No. Nie, Karol mówi, że to nie oni. Ja nawet trudno mi powiedzieć w każdym razie. Słuchajcie, nowa telewizja powstaje. To jest telewizja chyba Super Expressu nawet. Czyli Zjednoczonych Przedsiębiorstw Rozrywkowych, czyli poniekąd żyjących z rozrywki, tak jak Karolina. Karolina P. Ale patrzę tak, bo tak sobie pomyślałem, dwa tabloidy, bo obu pracowałem, Fakt i Super Express. Czy tak weźmiesz, czy tak, wszystko jedno. To się zastanawiałem, czy będzie coś ciekawego o naszych piłkarzach. No bo szykujemy się przecież, no za 2 dni mamy mecz. I powiem tak, Szczęsny ma torebki za 22 tysiące złotych. No i co z tego? Przecież wy sobie zdajecie sprawę, że on nie wie, co to jest 22 tysiące? Nie wie. On się dowie kiedyś, jak popadnie tak jak Boruc w długi, ale na razie tego nie wie. A na przykład ten Robert Lewandowski błysnął wyważonym, eleganckim stylem. Jego płaszcz kosztuje około 1300 zł. Jak była kocham, ja całkiem niedawno jeszcze pracowałem w sklepie z futrami, znaczy byłem tam zatrudniony bez obowiązku stawiania się w pracy i tam sprzedawałem takie płaszczyki po 25 tysięcy złotych i przychodziły takie gwiazdorki z telewizji i prosiły, czy będzie można taniej. No tam jednej obniżyłem na 15 tysięcy. No to co to jest płaszczyk za 1300? Ja bym powiedział, że to jest second handu. To jest jakiś, wiesz. A wiesz, jaki to jest płaszczyk? Ja może pokażę do kamerki. Teraz tak geje chodzą po Warszawie.
No ale to pewnie Grzegorz Krychowiak to pewnie by rzucił śmieci nawet by nie poszedł w tym płaszczu.
To jest taki... Grzesiek to by go nawet w szafie nie powiesił, wiesz. On może w budzie dla psa. Ale oczywiście, wiesz. Więc chodzą geje w takich płaszczyk 3/4, taki beżowiutki, czarne guziczki i ten, i po taniości. Ale tak zobaczymy, że ten. Zobaczymy, że to naprawdę ludzie jak przeczytałem, że coś 1300 czy 20 tysięcy, że to jakieś straszne szaleństwo. Ludzie, kobiety sobie kupują po milion złotych futra. I ten, a potem w tych futrach obcinają rękawy, bo im się wydaje, że będą jako kamizelki będą modniejsze. A krawcowa jeszcze bierze piątkę za to. No dobra. Słuchajcie, dzisiaj dzień walki z faszyzmem, no więc będę musiał tego kogoś skopać. Ten Kadrowicz, piłkarz października, Kamil Glik, dobra, nazywają mnie śmierdzącym Polakiem. Waldemar Kita to mówi o kibicach FC Nantes. Mnie to akurat cieszy, dlatego że Dlatego, że cały czas mówiono, że to w Polsce wszyscy są najgorsi, a tu się okazuje, ta Francja taka kulturalna, tam tak, jak nie jakieś pustynie, czy miasteczka, czy jakieś w ogóle dziwadła, okupacje, wybuchy, bomby, stan wojenny, wszystko tam się dzieje. To nie, Francja wciąż kraj kultury i Moliera. A u nas wystarczyło, że kibice 3 razy głośniej krzyknęli i już jest skandal. Dobra, w każdym razie zero, tu nie ma nic o alkoholu. W ogóle żadnej sensacji, poza tym, że płaszcz za 1300. Dobra, a w fakcie, ponieważ muszę wam powiedzieć, że fakt to zaczynał jako taki, o, majtki Ewy Braun sprzedane na aukcji. Słyszałeś, Karol, Ewie Braun?
No, a co oni?
Ale czy słyszałeś o niej?
Ale co mianowicie?
Ewa Braun? Ktoś mówi to panu coś?
No oczywiście.
No kto to taki?
No, kochanica Adolfa.
Adolfa, dokładnie. I kupiłbyś jej matki, cena wywoławcza, ja teraz to zwróciłem uwagę, cena wywoławcza 2000 zł, ale nabywca zapłacił za ten rarytas aż 15 tysięcy. To jest naprawdę, to są jakieś żarty.
Prawdziwy rarytas.
No ale bo nie wiem, czy wiesz, bo to mi jeden kolega, menedżer piłkarzy japońskich, pozdrawiam cię, Tomaszu, opowiadał, że na przykład w Japonii to majtki można w tych, użyte majtki kupuje się, czyli tak jak te majtki Ewy Braun kupuje się w automatach po to, żeby się nawąchać. Bo są tacy fetyszyści, którzy uwielbiają zapach, wiesz, zapach tego, zapach, a Karol się tak aż tego, aż to jest tak aż się tak przegiął, a sam niedawno mi mówił, że coś tam lubi.
O poranku.
Nie bardzo pamiętam co, Karol, specjalnie tego nie powiem, ale jako raryta.
Rarytasy.
Ale w każdym razie, wiesz, w Japonii wrzucasz tam te parę tych jenów i wyskakują ci takie majteczki, takie, wiesz, mocno, mocno zużyte. I wiesz, i oni podobno, no i ale dlaczego, bo dlaczego to ma związek w ogóle z naszym sportowym programem mimo wszystko, że <laughs> kiedyś Akafoshi strzelił 2 gole i ten koleś mi pisze SMS-a, ale się nawąchał, o Jezus Maria. Patrz, jakie to dwuznaczne, nie? Także ten. Nasi artyści wąchają kokainę, a tamci wąchają damskie slipy. W każdym razie co do Ewy Braun, to w Giżycku stoi jej statek, wiesz? Jacht Ewy Braun. Bardzo taki trochę skromny, bo taki blaszany. Nie wygląda jakoś bajerancko, ale widać, że nawet po zwykłej kochance mogą być Pamiątki. Słuchajcie, i teraz patrzę w fakcie, czy jest coś o Gorzale w kadrze, o jakichś tam sprawach. Nie, to jest teraz tak, jak prosiliście, jak chcieliście, merytorycznie. Rumunia jest mocniejsza od Polski, że tam, czy zagramy jednym napastnikiem, czy dwoma, a nie ma na przykład, jak za moich czasów w przeglądzie, to byłaby relacja, rozmowa z kelnerem, ile poszło browaru z barków pokojowych, ile tego, ile poszło wina i ten, i czy kadra, a tu jest o taka manotka, afera alkoholowa, sprawa zakończona. Wierzę, że jako zespół wyciągniemy wnioski. Lewandowski mówi tak, na tym zakończymy tę sprawę. I ten. No i to bardzo merytorycznie. To jak ktoś tak merytorycznie chce gazety jeszcze sprzedawać, no to rzeczywiście, to życzę powodzenia. Życzę powodzenia. Mówię, co by było u mnie byłaby relacja z absolutnie wszystkich możliwych akcji. I ten lewy atakuje, lewy atakuje. Tutaj w spotkaniu z Rumunią Polska ma zagrać tylko jednym napastnikiem. To tylko <laughs> powiem tylko jedną rzecz, ale ona będzie nawet fajna, bo prawdziwa. Czy mieliśmy jakieś wątpliwości, że my mamy więcej niż jednego napastnika? Karol, miałeś takie wątpliwości?
Znaczy, nie miałem wątpliwości, że mamy więcej niż jednego.
Kiedykolwiek? Myślałeś, że więcej mamy?
Nie, po prostu wiem, że mamy więcej.
A ja wiem, że mamy tylko jednego i to właśnie dlatego się modlę, znaczy modlę może duże słowo, ale modlę się, żeby jemu się nic nie stało i żeby jemu się chciało, i żeby jemu się chciało, bo wiem, że jak on szarpnie, jak on poderwie, to jesteśmy w stanie wygrać z każdym.
Ja również.
No prawie każdym poza Argentyną, Brazylią powiedzmy i tam jeszcze 16 drużynami, ale Hiszpanią, ale ten, Włochami, o patrz ile Francją, <laughs> nie?
No z tą Brazylią przesadziłeś.
Ale no tak, my znamy twoją teorię, tak, że Brazylia ma w tej chwili słaby skład, którego nie potrafiłeś wymienić, ale słuchaj.
Z jakiej przyczyny właśnie nie umiałem.
Nie, nie, ale dobra, spokojnie. No tak tam, ale nie, ja się zgadzam, przecież ja ci nie dokuczam, nie? O, proszę. Dziś piłkarze Legii wrócą do zajęć po dwudniowej przerwie. Patrz, znowu odpoczywali. A jutro rozegrają w Siedlcach sparring z Pogonią. Wybiorę się, ale chyba tylko na pierwszą połóweczkę, bo muszę do roboty. W każdym razie dziękuję Siedlcom za zaproszenie. Miasto tego, miasto Artka Boruca przecież, nie? Także ten. No oczywiście tu alkoholu też nic nie ma. Tutaj cisza, spokój. A w ogóle co mnie najbardziej zaskoczyło, że dziennikarze w ogóle nie zapytali Lewandowskiego, skoro już przyszedł na konferencję prasową, czyli teoretycznie powinien, wiesz, Karol, posłuchaj mnie teraz, O co powinni zapytać obowiązkowo Lewandowskiego, jak skomentuje to, że jego menedżer wystartował przeciwko prezesowi Bońkowi?
Mhm.
Czy to jest w ogóle sensem?
No to byłoby wrzucenie, tak po twojemu rzucenie kija w mrowisko, nie?
Wsadzanie kija w mrowisko? No nie, no taka próba dowiedzenia się, czy oznacza to, że Lewandowski albo nie panuje nad Kucharskim, albo, co ciekawe, uważa, że Boniek jest beznadziejnym prezesem. Tak? No bo jest w środku tej kadry, wie wszystko, co jak się dzieje, jak spływa kasa, jakie są regulaminy, czy Nawałka dobry jest, czy niedobry. No więc jak ja bym był dziennikarzem, to bym zapytał, ja muszę nawet powiedzieć, że jak Weszło startowało i tam było paru takich młodych chłopców, to oni wchodzili na konferencję i właśnie zadawali takie pytania, tylko oni wtedy katowali Smudę i potem katowali Fornalika. Natomiast przy Nawałce się przyjęło jakoś tak, że no nie, ten Nawałka taki porządny, taki przyzwoity, taki poważny, taki uprzejmy, inteligentny światowiec, to w ogóle nie wypada o nic zapytać, bo przecież on przygotowuje nasz zespół do bardzo poważnego wyzwania, jakim jest awans do eliminacji, do finałów Mistrzostw Świata w roku 2018 w Rosji i to jest nasz nadrzędny cel i w każdym kolejnym meczu chcemy wypaść jak najlepiej. No niestety, no dziennikarstwo spsiało straszliwie. Ja się bardzo cieszę, bo dlatego w One Man Show jest One Manager.